Masz w sobie to coś. Każda z nas ma coś pięknego w sobie, co może pokazać na zewnątrz, właśnie dzięki ubraniom, w których czuje się komfortowo i tak jak lubi. I w dzisiejszym filmie pokażę Wam też przykłady kobiet, które odważyły się na to, aby wyglądać tak, jak chcą. Zapraszam.
Nazywam się Agnieszka Nortey. Jestem stylistką od dwa tysiące czwartego roku, autorką książki Stylowa Królowa. Na moim kanale znajdziesz mnóstwo inspiracji i porad stylizacyjnych. Zapraszam Cię do pozostania ze mną.
Cześć kochane, bardzo się cieszę, że ponownie widzimy się na moim kanale. Dzisiaj nagrywam dla Was z pięknego miejsca, które niedawno odkryłam. Jestem właśnie w restauracji Zielona Antresola. Tu jest po prostu przepięknie. W tym momencie siedzę sobie na dworze, dlatego że dzisiaj jest piękna, piękna pogoda. I tutaj oczywiście mam też fajną atmosferę do nagrywania dla Was dzisiejszego filmu. I inspiracją do nagrania dzisiejszego odcinka jest jedna z Was, Ula. W zeszłym tygodniu wstawiłam Reels, taki krótki film na moim Instagramie, pokazując białą sukienkę taką klasyczną ze sportowymi butami. No i Uli się bardzo to spodobało i napisała w komentarzu, że również ma właśnie podobną i uszyła sobie, dlatego że właśnie się tym też zajmuje. Jednocześnie później w wiadomości prywatnej napisała mi, że za tą stylizację, jak się ubrała, została bardzo skrytykowana przez swoją przyjaciółkę. Jest to takie zdarzenie, o którym czasami słyszę właśnie od Was, że czasami ktoś Wam powie, nie fajnie wyglądasz, jak Ty się ubrałaś i tak dalej, i tak dalej. A wiem, że to też bardzo wpływa na Wasze samopoczucie, tak samo jak i na moje też kiedyś bardzo wpływało.
I ja słuchajcie,
Słuchajcie, już kiedyś wcześniej też nagrałam taki odcinek Odważ się wyglądać tak jak lubisz, w którym pokazuję takie dwa sposoby na zaczęcie noszenia tego, co byście chciały, co lubicie. Także koniecznie obejrzyjcie ten film i zostawię Wam linki do tych filmów, o których będę mówiła, także w opisie tego filmu, jak i tutaj w kartach też u góry. Możecie zobaczyć zdjęcia tutaj Uli, oczywiście publikuję je za jej zgodą, jak i też wiadomość. No i zobaczcie, ja też jako stylistka z dziewiętnastoletnim doświadczeniem, wiecie o tym, jeśli jesteście ze mną długo, że jestem osobą, która wspiera kobiety. Także ym, też moje doświadczenie pokazuje mi to, że wiele razy myślicie, że coś jest niefajne, a to jest po prostu super i ekstra, tylko nie macie w sobie tej pewności, bo nie wiecie, co do Was pasuje, jakie fasony, jakie kolory i tak dalej, a to też bardzo pomaga. Oczywiście jednocześnie pamiętajcie o tym, że Wasze samopoczucie jest w tym, co na sobie nosicie, najważniejsze.
I zobaczcie tutaj właśnie stylizację Uli, którą uszyła, którą dobrała, włożyła w to całe swoje serce, zaangażowanie. Piękna, dobrana stylizacja, cudowny zestaw, świetne dobrane kolory, kawa z mlekiem połączona z brązem, sweterek tego samego koloru co buty, czyli też powtórzenie koloru, jak i druga stylizacja, szara sukienka i też zobaczcie, jakie ciekawe skarpetki, w którym też jest powtórzony kolor, no i piękne buty, które dodają takiej kropki nad i i dają właśnie tego smaczku, co właśnie manifestuje Waszą osobowość, piękno, które macie w środku. I chciałabym Was zachęcić do tego, żebyście również zaczęły eksperymentować ze swoimi ubraniami, ze swoją szafą, dlatego że wiem, że wtedy, kiedy zaczniecie eksperymentować, może się dokonać oczywiście Was zmiana. No i drugi przykład mojej klientki Uli, która zgłaszając się do mnie, myślała, że w ogóle w swojej szafie nie ma ubrań, które będą pokazywały to, kim ona jest teraz. Dlatego, że wiadomo, na przestrzeni czasu też się zmieniła jako kobieta i też już wynosiła trochę te ubrania, które w swojej szafie ma i też jej się znudziły. Natomiast ja połączyłam Uli też w nowe oczywiście zestawy. Tutaj też Wam pokażę kilka zdjęć z tego przeglądu. I mm, Ula powiedziała, że w ogóle nie spodziewała się tego, jak poprzez te ubrania, które w szafie ma, może zamanifestować to, kim jest teraz i dobrze na nowo się w nich czuć. Dlatego, że ja po prostu połączyłam je w nowe zestawy, takie, o których Ula po prostu nie pomyślałaby, że takie może połączyć. I Ty też może to masz w swojej szafie. Tylko wystarczy po prostu trochę odświeżenia, sprawdzić, żeby bluzkę, którą nosisz na co dzień z jednymi spodniami, połączyć po prostu teraz może ze spódnicą albo z innymi spodniami, których po prostu jeszcze nie łączyłaś i nie wiesz, że ten właśnie zestaw da Ci takie odświeżenie, da właśnie to uzewnętrznienie Ciebie tym, kim jesteś teraz.
I da
Także po prostu spróbuj. I możecie też zobaczyć Uli komentarz pod film nagrałam z Karoliną Kościańską-Daniec, terapeutką wielowymiarową.
którym
Jest świetny, naprawdę, wiem, że bardzo Wam się podoba, także jeśli jeszcze nie widziałaś go, to zapraszam Cię do obejrzenia jego. Jest bardzo fajnym uzupełnieniem do rozwijania Twojego stylu, tak bym to nazwała.
rozmawiam
No i w tym filmie właśnie rozmawiam z Karoliną, co to tak naprawdę oznacza, kiedy Twój styl się zmienia. Co za tym stoi? Wiecie, że ja też psychologicznie trochę podchodzę do dobierania ubrań, bo tak to po prostu jest i tak mi mówi moje doświadczenie, że za ubraniami zawsze kryją się jakieś emocje, coś za tym stoi. Fajnie poprzez te ubrania, to narzędzie, które na sobie nosimy, możemy też dobrze się czuć i dodawać sobie tej pewności siebie. I trzeci przykład mojej klientki Agnieszki, u której także miałam w zeszłym tygodniu przyjemność przegląd szafy właśnie przeprowadzić. I u Agnieszki było inne wyzwanie, słuchajcie. Agnieszka obawiała się tego, że z tych ubrań, które w szafie ma, nic jej kompletnie nie zostawię, bo e, właśnie czuła, że to już mogą być ubrania takie passé, już niemodne i tak dalej. Natomiast słuchajcie, okazało się, Że Agnieszka ma w swojej szafie piękne ubrania, klasyczne, bardzo dobrej jakości, czyli tak naprawdę tylko wystarczyło, żebyśmy dodały takie odświeżenie w szafie, czyli połączenie po prostu ubrań w nowe zestawy. Wiadomo, trochę ubrań się też pozbyłyśmy, e, takich, które już no, tak naprawdę do końca dzisiaj do niej nie pasowały, czy też były znoszone, natomiast większość po prostu została i Agnieszka może się cieszyć nową e, szafą i nowymi zestawami, dlatego że te nowe połączenia ubrań sprawiły, że ma po prostu nową szafę i nowe ubrania. I pamiętaj, kochana, że Twój styl jest trendy. Zawsze, nie tylko co sezon. I to jest właśnie piękne, że nie musisz co sezon wymieniać szafy, tylko po prostu odświeżać ją i na bieżąco sprawdzać, co fajnego jest w Tobie, czy to jest jeszcze Twój styl i po prostu łączyć ubrania w nowe zestawy. To Ci bardzo, bardzo też pomoże. I też w moim odczuciu właśnie tak jak Ula, która napisała na Instagramie do mnie, napisała również wiadomości, że wtedy, kiedy po prostu krytykujemy drugą osobę, my nie zdajemy sobie sprawy z tego, że za każdym człowiekiem stoi jakaś historia i słowa tak naprawdę mogą bardzo, bardzo ranić. Także po prostu nie róbmy sobie tego, dajmy sobie przestrzeń do bycia sobą, cieszmy się ubraniami z tego, że po prostu są, że możemy z nich korzystać. Korzystajmy z nich sercem, czyli tym, jak czujemy, że chcemy wyglądać. Jestem bardzo ciekawa, dziewczyny, Waszej opinii. Dajcie znać w komentarzu, czy kiedykolwiek byłyście skrytykowane za to, jak wyglądacie i jak sobie też z tym radzicie, bo to będzie, myślę, też cenne dla osób, które y, oglądają mój kanał, które subskrybują. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, serdecznie zachęcam Cię oczywiście do pozostania ze mną i jeśli u mnie Ci się tutaj podoba, będzie mi bardzo miło Cię również gościć. Nasz kanał, słuchajcie, się bardzo, bardzo powiększa. Jest już nas ponad sześć tysięcy, także bardzo, bardzo mnie to też cieszy. No i oczywiście, słuchajcie, pytałyście o przegląd szafy, zakupy ze mną. E, oczywiście zapraszam Was. E, pojawiła się też nowa oferta dla tych osób, które nie mogą pozwolić sobie na przegląd szafy ze mną, czy też zakupy. Jest to konsultacja online jeden na jeden, gdzie podczas godzinnej właśnie rozmowy na wideo, gdzie się online widzimy, możemy porozmawiać i też mogę sprawdzić, w czym mogę Wam pomóc. I tą godzinę maksymalnie wykorzystujemy też na to, co po prostu potrzebujecie, czyli na ten problem, który chcecie też rozwiązać stylizacyjnie. Ściskam Was mocno. Do następnego filmu. Pa, pa!